Domowy łagodny żel do mycia twarzy to Twoja naturalna pielęgnacja w pięć minut. Cześć! Dziś pokażę Ci, jak w prosty sposób zrobić łagodny, nawilżający żel do mycia twarzy w domu. Żel ten sprawdzi się przy każdym typie skóry, nawet przy tej wrażliwej. Coraz więcej osób zwraca uwagę na składy kosmetyków, których używa na co dzień i to nic mnie nie dziwi, dlatego że w drogeriach na pewno zauważyłeś, pełno jest produktów z tak długimi listami składników, pełnymi sztucznych substancji, które wysuszają, podrażniają skórę, nawet zaburzają jej naturalną barierę ochronną. Dlatego warto spróbować stworzyć własne kosmetyki, proste, naturalne i w pełni dopasowane do Twoich potrzeb. No i właśnie dzisiaj chcę Cię zachęcić do przygotowania domowego żelu do mycia twarzy, który nie tylko skutecznie oczyszcza skórę, ale dba również o samą skórę. Dlaczego warto zrobić własny żel do mycia twarzy? Po pierwsze, masz pełną kontrolę nad składem. Dokładnie wiesz, co nakładasz na swoją skórę. Tutaj nie ma agresywnych detergentów, S L S-ów, P E G-ów czy parabenów. Taki żel jest również delikatniejszy niż drogeryjne kosmetyki. Dzięki łagodnym składnikom skóra jest oczyszczona, a nie wysuszona, a to jest bardzo ważne. No i dodatkowo taki żel możesz dostosować do własnych potrzeb. Wybierasz taki hydrolat lub napar, który lubisz. Dobierasz olejek eteryczny, który tak Ci pachnie, jak lubisz. Więc zobacz, jakie są korzyści. No i dodatkowo zobacz, jak prosty jest w wykonaniu. Całość zrobienia zajmuje zaledwie kilka minut, nie wymaga specjalistycznego sprzętu, a dodatkowo, jeśli chcesz być bardziej ekologiczna, to użyj szklanej butelki i ograniczysz w ten sposób odpady. A zatem, co potrzebujesz do zrobienia Twojego ulubionego żelu do mycia twarzy? dwieście mililitrów hydrolatu lub, tak jak w moim przypadku, dwieście mililitrów naparu z płatków róży. To jest baza naszego żelu. Możesz wybrać dowolny hydrolat czy napar, który lubisz. Dodatkowo dodajemy pięćdziesiąt mililitrów żelu z aloesu. Każdy sklep, każda drogeria ma to w swojej ofercie. Aloes znany jest ze swoich właściwości łagodzących i nawilżających i świetnie się sprawdza w pielęgnacji skóry suchej i wrażliwej, takiej jak na przykład moja. Dodatkowo używam łagodnego detergentu dwadzieścia pięć mililitrów, w moim przypadku jest to glikozyd decylowy. Jest to naturalny środek myjący roślinnego pochodzenia, który skutecznie usuwa zanieczyszczenia, nadmiar sebum, kolorowe kosmetyki, ale nie narusza bariery hydrolipidowej skóry. To jest bardzo ważne.
Dodałam również dziesięć mililitrów oleju migdałowego. Zrobiłam to po to, aby wzbogacić mój żel w odżywcze składniki. Olej migdałowy jest lekki, nie zapycha porów, a jednocześnie bardzo ładnie wygładza skórę i dostarcza jej cennych witamin. Dodałam również dziesięć kropli pantenolu. Jest to składnik nawilżający, łagodzący podrażnienia, który się świetnie sprawdza przy skórach wrażliwych i skłonnych do przesuszenia. Konieczny jest konserwant, ponieważ nie zużymy, nie zużyjemy tego żelu do mycia twarzy w kilka dni, więc zakonserwowałam go wyciągiem z rzodkiewki. No i dodatkowo dałam pięć kropelek mojego ulubionego zapachu. Ja akurat bardzo lubię mieszankę mirra i kadzidło, tak się nazywa. Jest to bardzo taki ciepły, fajny zapach. No więc, jak widzicie na filmie, przygotowanie tego kosmetyku jest naprawdę niezwykle proste. Do miseczki wlewamy hydrolat i żel aloesowy, mieszamy, aż składniki się połączą, dodajemy detergent, wlewamy olej, wlewamy pantenol i konserwant, a na koniec olejek eteryczny. Żeby zagęścić dodatkowo ten żel, bo wydawał mi się dość płynny, dodałam odrobinę gumy guar, którą rozpuściłam w glicerynie roślinnej. Pamiętajcie, że guma guar nie rozpuszcza się w wodzie, tylko trzeba ją rozpuścić, rozmieszać w, właśnie w glicerynie roślinnej. Dzięki temu ona nie, no jest fajnie rozpuszczona, jest, jest taka jak trzeba. Więc to nam troszeczkę ten żel zagęści. No i zobaczcie, gotowe. Żel do mycia twarzy powstał w pięć minut, jest delikatny, nawilżający, jest naturalny, świetnie zmywa makijaż. Wystarczy go codziennie rano i wieczorem nałożyć na zwilżoną skórę twarzy, wymasować delikatnie okrężnymi ruchami, aby usunąć zanieczyszczenia i nadmiar sebum. Spłukaj wodą i gotowe. I w zasadzie to jest wszystko. Po umyciu twarzy warto zastosować hydrolat jako tonik, nałożyć lekki krem nawilżający lub serum i dopiero krem i Twoja codzienna pielęgnacja jest gotowa. Ten żel to jest świetna, naturalna alternatywa dla drogeryjnych kosmetyków, a wykonanie zajmuje dosłownie pięć minut, a efekty są świetne. Możesz go dostosować do swoich potrzeb, zmieniając hydrolat czy olejek i masz swój kosmetyk. Zasubskrybuj mój kanał, ciesz się tymi filmami, korzystaj z nich, niech Ci służą i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.